Siemano widzowie! To kolejny film na moim kanale. Ze mną jest...
Babet Sigma w innym miejscu.
No, ostatnio leciałem gastem. <laughs>
No dokończaj sobie. I jestem tu na górze nad gastem.
Możesz mnie do...
Jakbyś nim wylądował. Wyląduj gastem. Ląduj.
Lecimy.
Ląduj. Ej, a zatrzymaj się na chwilę.
Poczekaj. No dobra.
Ale tu, chodź. Płyń tu.
Okej, proszę. Musisz skakać.
Dobra, to będę tam za chwilę na tej górze.
Uwaga. Tak startuję. Musisz wejść na drzewo. Już.
Idę.
Startujemy. Startujemy. 3, 2, 1.
Siemano widzowie.
O, jest. Lecimy.
Jestem bez zbrojki, bo zostawiłem ją. A na jaką wyprawę lecimy tak w ogóle?
Nie wiem.
Może poszukajmy czegoś, co by nam się przydało do wyprawy.
Real.
A po pierwsze mieliśmy dzisiaj mury robić wioski.
Serio?
No, dzisiaj.
Aha.
Miał być live, ale nie ma w końcu przecież.
No ja. Co jest?
Co?
Widziałeś to?
Nie.
Było nagrane. Księżyc się gliczował. Księżyc się gliczował. Wiesz? Lecimy.
Chciałem po prostu do domu.
Aha.
A może zmienić, żeby był dzień?
Nie mogę.
To wróć do bazy, please.
Gdzie jest baza? Napis kordy.
Masz.
Kordy napisz.
O ja cię, jakie kordów nie rozpoznaję.
<laughs> No dawaj. X, Y, Z.
X. Mam lepszy pomysł.
<sighs>
Discord. Tak, tak.
Ruin portal. Ruin portal. Gaścia, lądujemy.
O ja, czemu ja tu zdjęć nie mogę tam? O, mogę, dobra.
Szybko.
Wysłałem.
Sekunda. Gaście! Nie!
Co?
Mój gast! Happy gast! Wracaj! Nie!
No zobacz sobie. Nie muszę twój happy girls.
Tak! Jest!
No i wysłałem ci zdjęcie kordy.
No dobra, lecimy. O kurde, 800 bloków.
800 bloków od bazy?
No.
To mało.
<laughs> Mało?
No, ja myślałem, że 1000.
To leci 2 bloki na sekundę. To leci tak powoli.
A to ja sobie pokopię drewno w tym czasie.
No, buduj bazę. O, okna. Okna porób. No.
A, szkło przepaliłem, więc okej. A my okna mamy zrobione, to po co?
A na górze?
Też mamy już
A dach?
dach na górze.
No.
No to kamienny jest.
Co?
No dobra, no to będę robił.
Czemu?
Tylko muszę wziąć sobie...
A to idź do lasu.
Co?
A to sobie zrób.
Co?
Idź do lasu. Pokop sobie.
Akurat drewno to ja mam. Tylko że tu ciemno jest, jak nie wiem co.
Widzowie, jestem blisko.
Ej, widzę cię!
Nieprawda.
Widzę cię na tam, gdzie masz poziom. Widzę cię na poziomie tam.
Tak, to na jakim poziomie jestem?
No ale chodzi mi, że jak masz tam level swój,
No.
no to ja tam widzę swoją ikonkę, gdzie, od której strony będziesz leciał. No.
Kropka się powiększyła. Widzisz?
Ej no. Bo przed chwilą był tu.
Bądź gotowy, bo cię zabiję cię.
Bo...
Bądź gotowy.
Za co?
<laughs> Już lecę.
A gdzie jesteś?
He, he, he.
Bo ja cię nie widzę.
To patrz w górę. To zaraz mnie zobaczysz.
A jesteś na jakichś kordach?
O, już widzę wioskę.
I już się robi dzień.
Już widzę wioskę.
A ja widzę dzień.
I co? Widzisz mnie?
Nie.
Popatrz w górę, ląduję.
Gdzie?
O ja! Ale blisko, kropka, idę szukać cię.
Ląduję! Nad tobą!
O, <laughs> jesteś!
Szykuj linę!
Siema!
Szykuj linę!
Dobra.
Lina!
A gdzie masz?
Co?
Gdzie masz linę? Gdzie masz ten linę?
Trzymaj to! Zrób linę.
A jak się robiło linę?
Masz tam, możesz... Parking.
Wziąłem na smycz, podłączam.
Dobra, nice.
Gotowe.
Siema! A teraz cię zabiję.
Nie, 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 nie. Za co?
<laughs> Nie wiem. Wow! Wow! Serio! Wow! Ale dach.
No jeszcze będę robił.
Wow, serio.
Była noc, więc nie miałem jak robić.
Tak. Na pewno.
No teraz robię. Bo dzisiaj przecież jest dokończenie naszego domu, a jeszcze mam w planie naszego domu jeszcze jedną rzecz. Ale to ci po...
Musimy sobie robić nowego seta.
Co?
Musimy nowego seta sobie robić.
No to musimy iść do kopalni. Do kopalni idziemy, chodź.
Ej, ja wiem, gdzie jest kopalnia. Pamiętasz?
No, też pamiętam.
Dobra, to idziemy w tamtą stronę, bo to w tamtą stronę było.
Tylko ja i tak będę się kopał jakby głębiej, bo może znajdę diamenty, wiesz.
No tak, ja też. Papagasz się, pilnuj bazy.
Tak, pilnuj. Jak przyjdzie prawdziwy gaz, bo mamy portal, to zabij go.
To i tak się zabije, bo jest mało miejsca.
Bo nam dom. No tak. I pokonamy pierwszego bossa.
Haha!
Poczekaj, <laughs> nie.
Wow.
Ej,
Dawaj, to w tamtą stronę.
dawaj. Ała.
Enderman.
Popatrzę mu się, <laughs> ale fajny kurczak.
<laughs> Ej, chodź. <laughs> Łódka przewrócona.
Daj jedzenie, daj jedzenie, daj jedzenie, daj jedzenie. Nie, jedno serce.
Serio? Sprawdźmy.
No. Nie, pół serca.
<laughs> <laughs> 3, 4. Dobra, chodź.
Trzy serca mi się zregenerowały.
Ej, nie złapiesz mnie. <laughs>
Dobra, idźmy spokojnie.
Ty śmieciu. To było tutaj.
A no, to było na tej górze.
<laughs> Won. Co z mieczem?
No, ty biegasz z kataną, to ja z mieczem.
<laughs> Kur.
Ty naprawdę nie umiesz wejść?
Spadaj. Zeli, zeli, zeli frucik. Siedzi ci pod łóżkiem. Razem z lale z oczeki. I jest pierwszy. <laughs> Łuk! Szybko, tutaj!
Umieram!
Zniszcz to. Tędy.
Zimno, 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 zimno.
Tędy tu. No to zniszcz to!
Dobra, już chodzę.
Chodź.
No
Chodź tutaj. Ja już jestem na górze. O, śnieg! Pada śnieg.
ja chyba muszę się podbudowywać, bo ja inaczej nie będę szedł.
<gasps> Morderczy królik. Musimy się wrócić. Tutaj. No. Jest. Chyba. Czy to to?
Tak, to to!
Jo. Ta, to to. Dobra. Wsiadaj! Na łódce. Szybko, creeper! Creeper! Płyń! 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 Wsiadaj, wsiadaj!
Aż.
Wsiadaj! Wsiadaj! Żyjemy. Teraz uciekaj! Samuraj katana! Pół!
Ja się chowam tu.
Czekaj, chodź.
Dawaj, dawaj się wkopujemy od razu.
Ty się wkopuj.
Łap, 1,5 serca.
Back, komenda back.
Ale mam itemy.
A, no to back, to i tak. Ja schodzę tu głębiej. Wiesz, tu jeszcze głębiej. Tu wiesz, tu jeszcze. Tak, jeszcze, jeszcze. Może będzie deep dark.
Może byś mnie nie zostawił, bo ja znowu umrę.
Oj. Nie umarłeś. A, nie umarłeś. Możesz powrócić.
TPA, Rafał.
A nie mogę wrócić?
Nie.
Jak?
No, wpisuję bak i nie mogę.
Ha. Deep dark! Uważaj!
Czyli, bo ja pochodnie nie mam, to nie widzę.
Kalk, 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 kalk. Patrz. Znaczy ja tak mówię deep dark. Teraz cicho. Tam jest ten sensor. Nie kop, nie kop
Nie mów, że...
Nie kop bloków teraz. Nie kop, nie, nie, źle. Kopię to, kopię to, kopię to. Tak. Uf. Ale i tak na kucaka. Tu na kucaku. Bo może się warden.
Ej, ja się wkopię tu w dół, okej?
Jest ten! Ten do spawnowania. Kopię to.
Ja się zakopuję.
Ja się teraz kopałem. Ja tu schodzę głębiej.
Ja szukam żelaza.
Ja szukam Ancient City.
Ja żelaza. A potem poszukam diamencików.
Ej, chłopie.
No.
Idziemy do Ancient City?
Co?
Idziemy do Ancient City?
No ale wtedy pokonamy smoka.
Dawaj do Wardena. Tam będą dobre itemy.
No to możemy iść, tylko ja sobie spróbuję znaleźć żelazo. O, żelazo.
Tylko to jest 300 bloków od nas.
Wiesz?
Dużo, ale pokonamy. Bo jesteśmy Sigmami.
Rel. +1.
Tylko się do ciebie tepnę. Bo nie chce mi się iść.
Dobra. Ale to po małej przerwie technicznej.
Wpisuj TPA accept.
Cicho.
Dobra.
Mała przerwa techniczna. Dobra. Już. Już po mojej przerwie technicznej.
Uj.
Uważaj. Kopaliśmy się.
Postawię tu sobie.
Uważaj, tu jest ten, wiesz. Musimy to rozwalić.
Mogę crafting tu postawić?
Nie! Jeszcze nie.
I powinien się nie pojawić już.
No, postaw się.
Bo chcę piecyk zrobić, bo chcę przepalić żelazo.
Dobra. Ej, teraz... Dobra, wiesz co? Zabijamy Wardena.
No.
Zabijamy Wardena.
A on się zrespi gdzieś?
Zaraz przyjdę. Czekaj skrzyni. Tak? Dobrze. Dobra. To by było na tyle. Przepraszam widzowie, za tak krótko. Chodź się ustawimy. Dobra. To by było na tyle. Pa, pa. Może nie zrespimy Wardena.
To ja idę.